Shizentai.
S.
Pozycja do walki.
H.
Ćwiczenie. Przysiad pozycji do walki, półprzysiad. Wyraźnie ty kolano tylnej nogi idzie w przód, nie w bok. Wstajemy i kopiemy maegeri przednią nogą. Uwaga. Ecz, ny, san, trzy, go.
H.
Antai.
S.
Ecz, ny, san, trzy, go.
H.
Antai.
S.
Teraz robimy y, przysiad i kopiemy nogą tylną. Uwaga. Ecz, ny, san, trzy, go.
H.
Antai. Ecz, ny, san, trzy, go.
H.
Naure.
S.
Yasume.
S.
Shizentai.
S.
Pozycja do walki. Kamaite.
H.
Wykonujemy następujące ćwiczenie. Łączymy już ciosy proste i kopnięcia maegeri w następującej kolejności. Lewy cios prosty, prawy cios prosty, lewe kopnięcie maegeri, stawiamy nogę od razu, prawy cios prosty, lewy cios prosty, prawe maegeri i to jest jakby jedno, jedno powtórzenie. Uwaga. Ecz, ny, san. Świetnie. I teraz wykonujemy tą kombinację. Staramy się wykonywać ją płynnie, czyli przez cały czas trwania rundy wykonujemy kopnięcia i łączymy je z ciosami. Jeżeli macie problem, róbcie wolniej lub yy, z krótkimi przerwami. Ewentualnie, jeżeli dajecie radę, postarajcie się przez całą minutę wykonywać tą kombinację. Oczywiście zwracając uwagę na poprawne wykonanie technik ciosów i kopnięcia maegeri. Uwaga! Chodzimy! Zwróćcie uwagę, że nogi wracają w to samo miejsce, gdzie zaczynały. Nie poruszamy się. To jest taka trudniejsza wersja tej kombinacji, kiedy musimy stać w jednym miejscu, nie przesuwać się w żadną stronę.
Yame.
S.
Enaure. Yasume.
S.
Sentai.
S.
Pozycja do walki.
H.
Przechodzimy teraz do aspektu obronnego. Przed kopnięciem Maegeri wykonamy podstawowy blok Gedan Barai z przegarnięciem, z przechwytem nogi i przeciągnięciem jej i wytrąceniem przeciwnika z równowagi, połączony z kontrą kopnięciem Gedan Mawashi Geri. Czyli wyobrażamy sobie kopnięcie prawą nogą. Na razie Senpai Bartek pokaże na sucho, czyli bronimy, przegarniamy, w momencie przegarnięcia cofamy nogę i tą nogą kopiemy kontrę Gedan Mawashi Geri. Robimy, robiliśmy tą kombinację jako obronę przed Mawashi Geri, bo tutaj zasada reakcji wykonania jest taka sama. Bronimy atak idący albo z przodu, albo z prawej strony, z lewej strony prawą ręką. W momencie cofamy nogę, żeby zrobić sobie dystans, jednocześnie zabezpieczyć się przed skutkami ewentualnych kopnięcia i kontrujemy kopnięciem Gedan Mawashi Geri. Uwaga i wykonamy. Ycz powoli. Ny. San. Si. Świetnie. I teraz po tym kopnięciu Gedan Mawashi Geri dołożymy jeszcze y, ciosy, żeby jakby kontynuować akcję, czyli po kopnięciu Mawashi Geri będzie blok, kopnięcie, prawy cios, lewy cios, kończy. Może być prawy prosty, lewy prosty, prawy prosty, lewy sierpowy. Uwaga i wykonujemy całą kombinację, na razie powoli, dokładnie. Ycz, ny, san, si, go. Dobra.
S.
Tutaj y, Sensei Ola i Senpai Bartek zademonstrują, jak ta kombinacja wygląda w parach, w parze, w odniesieniu do, do ruchu przeciwnika, żebyście też mogli sobie lepiej to wyobrazić i lepiej wykonywać tą obronę. Czyli atak jest prawym kopnięciem frontalnym i Senpai Bartek wykonuje całą kombinację. Ycz, ny, san, Naure. Tak jak widzieliście wykonanie tej kombinacji w parze, tu jest dosyć jeden ważny szczegół, który, na który trzeba zwrócić uwagę przy wykonywaniu bloku, ponieważ no, złe wykonanie może spowodować, że nie będziemy się mogli skutecznie obronić. Zwróćcie uwagę, ten blok wykonujemy tak jak blok Gedan Barai, czyli blok Gedan Barai w, w Kihonie wykonujemy w ten sposób, że ręka wykonująca blok idzie od ucha, od skroni, tu, z tej strony. Nie blokujemy ręką z góry ataku, tylko tak jakbyśmy z boku nogi blokowali, ponieważ jakby no nie siła nogi, która kopie w górę, w przód, by wtedy cała przechodziła na naszą rękę i mogłoby dojść do kontuzji, nawet złamania ręki. Noga jest dużo silniejsza, dużo mocniejsza niż, niż, niż ręka, niż przedramię i to dla ręki byłoby niebezpieczne. W związku z powyższym, w momencie, kiedy wykonujemy blok, ta ręka, zobaczcie, nie, nie blokuje prawą nogą, nie blokuje w ten sposób, iść kość na kość, tylko staram się tą ręką zablokować z boku, żeby nie było tego kontaktu bardzo mocnego z nogą i tu przegarniam nogę. Dobra? Zwróćcie uwagę, że jak y, mogę zablokować tylko samym blokiem, bach, ale wtedy przeciwnikowi łatwiej jest tą nogę zabrać, więc w momencie, kiedy blokuję, ja na razie pokażę, blokuję, przegarniam ręką i później przegarniam, przechwytuję tutaj nogę przeciwnika w okolicy stawu skokowego, pięty i cofając się przeciągam ją, żeby go wytrącić z równowagi, utrudnić mu zabranie nogi. To mi ułatwi wykonanie kontrataku. Czyli jeszcze raz powoli. Pam, ho. I potem wykonujemy kontratak, pach, pach na przeciwniku, który liczymy, że straci równowagę. Czyli jeszcze raz powoli. Pach, pach, pach. Dobra.
Os.
Os. Shizentai.
Os.
I teraz obrona przed kopnięciem Maegeri, przed kopnięciem lewą nogą. Wykonamy to w wersji podstawowej na razie, czyli z odejściem w tył w pozycji walki. Pozycja do walki. Kamite. Wyobrażamy sobie atak lewą nogą, blokujemy, tak jak przed chwilą, wykonujemy jednocześnie lekkie odejście na nogach, żeby zrobić sobie miejsce, zabezpieczyć się przed ewentualnym tym kopnięciem. Idź. I wtedy z cofniętej tylnej nogi wykonujemy kontratak. Gedan Mawashigeri, stawiamy i serię ciosów kończymy, serią ciosów kończymy tą kombinację. I uwaga. Idź. Ni.
San, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, chio. Dobre.
As.
Interpretacja tej obrony w parze z, w odniesieniu do ruchu przeciwnika. Atak kopnięciem frontalnym lewą nogą i cała obrona. Dobre.
As.
Jasne. Dobra. Shizentai.
As.
Czasami wykonanie tej kombinacji obrony prawą ręką z cofnięciem nogi sprawia niektórym osobom trudności, więc na wszelki wypadek Senpai Bartek pokaże to jakby w odwrotnej perspektywie, czyli jakby tak jakbyście patrzyli na kogoś, kto to robi od tyłu, żeby też łatwiej wam było, tym osobom, które nie znają tej kombinacji albo ją słabo znają, lepiej ją było zrozumieć i wykonać. Poprosimy. Pozycja do walki. I, i, i us, mała T. I tak jak Senpai Bartek wykonuje, zwróćcie uwagę. Wyobrażam sobie atak prawą nogą przeciwnika, wykonujemy obronę, cofnięcie nogi i kontratak lewym kopnięciem gedan, mawashigeri i ciosami. Uwaga. I próbujemy wykonywać. Ecz, ny, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, chio. I teraz kombinacja w drugą stronę, czyli blok lewą ręką z lekkim odejściem na nogach, kopnięcie gedan, mawashigeri i kontynuacja ciosami. Ecz, ni, san, shi, go, Tutaj w tej kombinacji po kopnięciu można spaść nogą do przodu i rozpocząć kontratak wtedy na przykład od lewej ręki, żeby było też jakby inaczej. I wracamy do pozycji później. Więc teraz sobie spróbujemy tą wersję, że zostaje noga w przodzie po kopnięciu i my kontynuujemy ciosami na przykład od lewej ręki. Ecz, ny, san, si, go. Dobre.
S.
I teraz przejdziemy w pozycji walki. Będziemy wykonywać na zmianę tą kombinację, czyli najpierw zaczynamy od bloku prawą ręką, czyli bronimy prawa ręka, cofnięcie, gedan, ciosy. Później drugie powtórzenie, lewa ręka, zwróćcie uwagę na pracę nóg, jaka jest przy tym, czy cofamy nogę, czy nie cofamy. I później kontynuujemy odpowiednio gedan, mawashigeri i ciosami. Zaczynamy. Prawa ręka blokuje, lewa ręka się cofa, lewa noga się cofa. Uwaga. Ecz! Na drugą stronę. Ny, san, shi, go, roku, ści, hachi, kyu, ciu. Dobre.
S.
Dobra. Okay. Dobra, idziemy dalej teraz. Uwaga. Shizentai.
S.
Teraz wykonamy e, te obrony, które przed chwilą robiliśmy. E, wpleciemy je w walkę z cieniem i będzie to reakcja wynika w trakcie wykonywania innych technik. Czyli e, pozycja do walki Kumite. Wykonujemy sobie walkę z cieniem dowolną. Oczywiście myślimy dokładnie o szczegółach i o jakiejś realizacji jakichś zadań taktycznych. Na sygnał wykonujemy blok prawą ręką, cofnięcie lewej nogi i kontratak, tak jak wykonywaliśmy przed chwilą. I później znowu poruszamy się, wykonujemy walkę z cieniem, ciosy kopnięcia, a na sygnał wykonujemy reakcję na prawą rękę na razie tylko. Uwaga. Chodzimy. Ecz.
Ny, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, ciu. I teraz to samo, tylko reakcja jest, y, zaczynamy od bloku lewą ręką. Chodzimy. Ecz, ny, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, ciu. Yame.
S.
Ainaure. Nogar. Ecz, ni, san. Shizentai.
Os.
Teraz takie ćwiczenie. Sensei Ola prowokuje waszą reakcję, wykonując atak kopnięcie Maegeri. Zaczniemy, będzie, zaczniemy od prawej nogi, czyli będzie atak tylko prawą nogą. Wy albo czekacie na, to, na ten atak, ewentualnie wykonujecie walkę z cieniem i w momencie, kiedy widzicie atak prawą nogą, reagujecie wykonując prawidłową obronę. Na wszelki wypadek jeszcze Sensei Ola pokaże przy ataku prawą nogą, jak to będzie wyglądało, czyli blok, to jest ten, natomiast co robimy? Blok, przegarnięcie, cofnięcie nogi, kontratak Gedan Mawashigeri i ciosy.
Z waszej strony będzie wyglądało to także z blok, przygarnięcie, cofnięcie nogi, kontratak i zaznaczamy cios. Uwaga, zaczynamy. Delikatnie starajcie się poruszać, jeżeli mamy możliwość, poruszamy się, jeżeli nie, to raczej w miejscu, czekamy na atak i reagujemy. Uwaga, przygotować się. Chodzimy! Jamy!
Os.
Teraz na tej samej zasadzie jest atak lewą nogą. Uwaga, kamajte, przygotowujemy się i wykonujemy drugą obronę, czyli blok prawą ręką, odejście do tyłu, odejście. Uwaga, kamajte i pracujemy. Chodzimy!
Yame.
Os.
W kolejnej rundzie będziemy wy wykonywali, Sensei Ola będzie wykonywała atak naprzemiennie prawą i lewą nogą. E, wiecie, która noga będzie, więc jakby łatwiej będzie zareagować. Natomiast staramy się zareagować w prawidłowy sposób. Kamejte.
S.
Zaczynamy od ataku prawą nogą, a później naprzemiennie będzie atak prawą, prawa, lewa, prawa, lewa. Chodzimy. Yame.
Os.
No i teraz w następnej rundzie będzie najtrudniejsze wyzwanie, bo nie wiemy, którą nogą zaatakuje Sensei Ola i musicie wybrać prawidłową reakcję. Jeżeli wy, wy, wybierzecie reakcję y, nieprawidłową, w sensie niewłaściwą ręką, no, czy, no to też się nie przejmujcie, bo w walce też możemy zrobić od czasu do czasu reakcję inaczej niż, niż to by wynikało z takiej pierwszej zasady. Natomiast no, starajcie się wykonać prawidłową reakcję, czyli blokujemy jakby nogę na krzyż ręką, żeby łatwiej Wam było może y, zrozumieć. Kamajte.
S.
Po każdym kopnięciu wykonujemy prawidłową obronę i prawidłowy kontratak Gedan Mawashigeri i łączymy z ciosami. Chodzimy. Yame.
Os.
Yasume.
Os.
Jeżeli udało Wam się wykonać wszystkie reakcje prawidłowo, bardzo dobrze. Jeżeli się czasami pomyliście, to też nie przejmujcie. Ważne, żeby wykonywać prawidłową kombinację techniki obronnej i płynne przejście do kontrataku po naszej obronie. Yasume. Us.
Os.
Zentai.
S.
I dzisiaj na treningu w części sprawnościowej chcielibyśmy, żebyście zrobili sobie najpierw test, czyli ten, który wysyłałem do, do Was drogą mailową do, lub do Waszych rodziców. Test, test taki kontrolujący, czy zwiększa się liczba powtórzeń podstawowych ćwiczeń. Czyli zaczynamy od pompek. Pompki Seiken, jeżeli ktoś już potrafi, ewentualnie na dłoniach. Na dłoniach, Bartek. Zaczynamy, wykonujemy jak największą liczbę pompek w tej pozycji, na przykład dużo. Później jak już nie możemy, to jest pierwsza liczba, na przykład dwanaście. Później, jeżeli już nie możemy więcej wykonywać, klękamy i w klęku wykonujemy kolejną jak największą liczbę i to jest na przykład dziesięć. Czyli mamy wersję w pompkach, osiągnęliśmy dzisiaj wynik dwanaście dziesięć. Następne ćwiczenie w leżeniu na brzuchu. Wiosłowanie, tułów uniesiony nad podłogą, nogi też i staramy się złączyć ręce nad biodrami z tyłu i e, z przodu, przed twarzą, przy czym ruch w tył i w przód to jest jeden, czyli będziemy liczyć na przykład, o, zacznijmy od przodu. Ich, ni, san, aż do maksymalnej liczby powtórzeń. Świetnie, kładziemy się na plecach. Zaczynamy od najtrudniejszego ćwiczenia, które umiemy zrobić, na przykład od scyzoryka lub półscyzoryka. Wyobraźmy sobie, że waszym najtrudniejszym ćwiczeniem jest półscyzoryk. Półscyzoryk, Bartek. Zgięte nogi, unosimy nogi i robimy największą liczbę powtórzeń, jaką możemy zrobić. I ją sobie zapisujemy. I następne ćwiczenie, przysiady. Przysiady wykonujemy do maksymalnej liczby powtórzeń, którą jesteśmy w stanie zrobić w jednej serii. Czyli robimy przysiady, pełen ruch, nie skracać ruchu, tu, tu wyprostowany, patrzymy przed siebie. Możemy ręce trzymać z przodu, jeżeli nam to ułatwi zadanie. Ważne, żeby był prosty tułów i pełne zejście biodrami do pełnego przysiadu. Zwróćcie uwagę, kolana nad palcami stopy. To bardzo ważne, żebyśmy kontrolowali pracę kolan i ułożenie ciała w momencie przysiadu. I też liczymy i zapisujemy sobie kolejny wynik. W momencie, kiedy skończymy test, wykonamy po jednej serii ćwiczeń maksymalną liczbę, którą jesteśmy wykonać w stanie w tej jednej serii, czyli pompki, wiosłowania, ćwiczenia na mięśnie brzucha i przysiady. Kontynuujemy ćwiczenia, jakby robiąc, wykonując zestaw ćwiczeń sprawnościowych, siłowych do pełnej liczby powtórzeń, która wypada na dany dzień. Ta liczba powtórzeń jest napisana z boku i Staramy się wykonać taką liczbę pompek, przysiadów, wiosłowań i ćwiczeń na mięśnie brzucha, jaka przypada na dany dzień. Było wcześniej osiemdziesiąt, teraz jest sto, czyli w seriach wykonujemy sto pompek, sto wiosłowań, sto ćwiczeń na mięśnie brzucha i sto przysiadów. To tyle, życzę Wam powodzenia. Pamiętajcie, siła i odwaga. Us. Rej.
S.
Dziękujemy za dzisiejszy trening.